Hej, Basia z tej strony. Zapraszam Cię do obejrzenia.
A teraz w domu będę sadzić, siać ogórki wszystkie rodzaje, cukinie i tyle. Będę wysiewać te cztery rodzaje. Ogórek konserwowy Maximus, ogórek, jaki to jest ogórek? Polan F1, później jest Regina F1 i uniwersalny. A tak wygląda moja ta paletka. Jest przygotowana, podlana rozpylaczem i w każdym jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I są raz, dwa, trzy, cztery rzędy po sześć. I w każdym takim rzędzie będę sadzić moje ogórki, które wymieniałam. Teraz przyszykowałam sobie ogórek Maximus i będzie w tej pierwszej górnej Maximus. I chyba sobie znaczniki już w domu zrobię.
Cześć, babciu. Cześć.
Teraz drugi rząd Polana F1.
No, siej, siej.
O, tutaj w drugim robię właśnie polanę. Po jednym. Co wyjdzie, to wyjdzie. Najwyżej później dosieję.
Ja myślałam, że w tą stronę siejesz, a ty w tą.
W tą, bo mam cztery rodzaje i wychodzi po 6 sztuk.
No to
Następny trzeci rodzaj Regina. O, i je tylko tak lekko sobie wsadzę. I później o tak leciutko zasypię.
To widać. Tu jeszcze widać.
I teraz ostatni ogórek uniwersalny wysieję. No i tak wygląda moja rozsada ogórków. A jeszcze zapomniałam o cukinii. Ale to zrobię w innym, w doniczce.
W doniczce.